Dzień dobry, będę piekł chleb. Mamy godzinę, równo tak naprawdę jest 7 rano. Na godzinę 14 idę dzisiaj do pracy i chciałbym ten chleb mieć skończony o godzinie 12:30, aby on jeszcze troszkę ostygł i żebym zdążył sobie przed wyjściem z domu zrobić jeszcze sobie z tego świeżutkiego chleba kanapki do pracy. Chleb zamierzam upiec tak jak zawsze na zakwasie i tym razem nie będę robił starteru. Postaram się wszystkie składniki zmieszać w jednej misce i on będzie miał 4-5 godzin czasu, aby urosnąć, więc myślę, że się uda. Już parę razy tak piekłem i bez większych problemów. I ja mam dosyć silny zakwas i mi ten chleb zawsze, zawsze jakoś tak w miarę szybko podnosi. Nie będę robił tego chleba takiego mocno ciężkiego, bardziej użyję mąk jasnych. A mąki jasne dużo, dużo łatwiej przerabiają, dużo łatwiej się podnoszą. A mąki wyciągnąłem sobie 3, bo prawda jest taka, że robię sobie porządki w szafce. Mam kupionych kilka nowych opakowań mąki, a te mam naotwierane i zamierzam pozużywać trochę tych opakowań, żeby z miejsca w szafce się zwolniło. O i tyle. I taki pomysł po prostu na chleb. Zrobię taki miks mąk, aby tylko proporcje się zgadzały, konsystencja. Coś z tego na pewno wyjdzie, taki chlebek eksperymentalny. Dobrze, to co? Działamy. Robię dwa chleby, one będą miały po niecałe 900 gram. O i tyle. Dobrze. Miska duża. Zawsze daję do moich chlebów 150 gram zakwasu, ale robię 150 gram zakwasu, jak robię starter, odstawiam na noc na 12 godzin. Tym razem nie będę robił zaczynu, więc dam trochę więcej tego zakwasu. Dam go nie 150, tylko 200. Czyli 200, o, nie nagrałem jak gazuje mi zakwas, ale to nic. Czyli nie dam 150, tylko dam dwa razy po 200, czyli 400 gram dam zakwasu, trochę więcej. Zakwasik dokarmiłem dosłownie wczoraj o 22, schowałem do lodówki, wyciągnąłem go dosłownie 5 minut temu. Czyli ten słoik jest dosłownie jeszcze, jeszcze zimny. Wygląda tak, pracuje ładnie. Dobra, pierwsze co, 400 gram zakwasu. O, zakwasik wygląda tak. Teraz damy mąki chlebowej. Tu sobie wcześniej odmierzyłem i jej mam najwięcej, chciałbym ją zużyć. Tu mam 400 gram. Mąka żytnia. Nie chcę, żeby ten chleb był taki mocno ciężki, dlatego tej żytniej mąki dam tylko 200 gram.
A zostało troszkę, to już wysypię wszystko. I jeszcze mąka orkiszowa, jej też dam 200 gram. Dobrze. Lubię też jeszcze do chleba dodawać otrębów pszennych. Tu mam, wcześniej ważyłem 100 gram. Tam całe opakowanie. Dodamy sobie jeszcze 50 gram siemia lnianego. I jak na tą chwilę, nie, no jeszcze sól i woda właśnie. Dwa chleby, czyli półtora łyżeczki na jeden chleb, czyli 3 łyżeczki soli. Dobrze. I aby połączyć wszystkie składniki, oczywiście woda. 200 gram, 200 ml na jeden chleb, czyli 400 ml. Jak będę mieszał, to ewentualnie sobie doleję, ale powinno chyba 400 wystarczyć. No i dobra, wszystkie składniki dodane. Wystarczy teraz to wszystko wymieszać. Wstępnie wymieszam sobie łyżką, a później zaraz użyję dłoni. Postaram się go z 2, 3, może z 4 minuty tak porządnie tu wygnieść, żeby ta sól się dobrze rozprowadziła. A myślę, że konsystencja jest dobra, nie będę wody dolewał. Mógłbym teraz taki ładny chlebek uformować. O, w takiej postaci miałbym taki ładny, duży bochenek chleba. Bez keksówki, ale jakoś tak się przyzwyczaiłem. Lubimy chleb piec w keksówce, on wtedy inaczej troszkę wygląda. Łatwiej go kroić na takie kanapeczki, ale nic by nie szkodziło, nic by nie stało na przeszkodzie, żeby sobie taki chleb uformować i tak upiec, nie? Ale to nic. Dobra, jeszcze go trochę pomęczymy. Dobra, myślę, wydaje, że chleb jest już dobrze wygnieciony. Co, podzielimy go sobie na pół, po niecałe 900 gram. Wrzucimy do keksówki. Dobrze, umyłem sobie dłonie, trochę je teraz namoczyłem i dzielimy nasz chlebek. Po niecałe 900 gram, tak? Tak. A może zrobię tak. Patrzymy, ile ten ma. O, jak mi się udało, 940. A ten ma 920, 900 równo. Ja używam takich silikonowych foremek. Nie ma większego problemu z nim, nie trzeba foremek niczym wykładać, smarować. Naprawdę bardzo łatwo się chleb od tego odkleja. Dobra, zrobimy sobie takie chlebki ręcznie.
One mają niecały kilogram w tym momencie. Jak podwoją swoją objętość, to mi wypełnią całą tą formę. Tak sobie pomyślałem, że mam jeszcze trochę sezamu, jeszcze trochę tego siemienia lnianego. Troszkę posypię te chleby, zawsze one ładniej wyglądają. Dobrze. Niech sobie to już tak zostanie. I co teraz dalej z tym robimy? Chciałbym, żeby ten chleb dosłownie w ciągu 4-5 godzin mi urósł i żebym go zdążył jeszcze upiec. To przyspieszymy troszkę to wszystko. Przyspieszymy to takim sposobem, że ja je włożę w tym momencie do piekarnika. Piekarnik nagrzeję do 30 stopni i tak zostawię ten piekarnik. Nie będę go wyłączał. Zostawię go po prostu cały czas włączonego w temperaturze 30 stopni. I raz na pół godziny będę podchodził i z zraszaczem do kwiatów wodą będę pryskał w środku piekarnik, żeby ten chleb miał cały czas tam ciepło i wilgotno. I on powinien błyskawicznie urosnąć. Mi się wydaje, że dwie godziny to on urośnie. I co? Mamy godzinę 16 po siódmej. Cały ten zabieg, przygotowanie tego chleba zajęło mi razem z nagraniem 15 minut. Czyli dosyć, dosyć szybko. Dobra, to co? Wkładamy go do piekarnika. Piekarnik sobie uruchomię, aby tylko lekko działał. O, w tym momencie. Do środka. Weźmiemy od góry chleb. Niczym tego nie przykrywam. Tak jak teraz spryskam tylko cały ten piekarnik, ten chleb wtedy mi nie obesnie od góry niczym. Nie owijam tego, nie wkładam tego w reklamówkę. Nie ma sensu. I super. I nic dalej z tym nie robię. Zamykam piekarnik i dosłownie w takiej postaci lekko uruchomionego zostawię go na te 2 godziny. Tak co pół godziny, co godzinę podejdę, zrobię nagranie i w międzyczasie też jeszcze go od środka specjalnie spsikam, żeby on cały czas miał tak mocno wilgotno w środku. No i zobaczymy, ile będzie rósł. Najpóźniej za 20 dwunasta muszę go zacząć piec, żeby on mi tak do 13 się zdążył już upiec. Ale myślę, mi się wydaje, że on dużo szybciej wyrośnie. Minęła godzina. Idziemy zobaczyć, jak nasz chleb wygląda. A w tym momencie wygląda tak. Za wiele, co prawda, tutaj się nie zmieniło. No nic, czekamy dalej. Minęła kolejna godzina. Idziemy zobaczyć do naszego chleba, czyli chleb wyrasta już 2 godziny. A wygląda w tym momencie tak. No nie za bardzo tak szybko rośnie, ale mamy jeszcze 2 godziny czasu, aby go upiec, więc spokojnie.
Minęła kolejna godzina, idziemy zobaczyć, jak tam wygląda nasz chleb. A wygląda w tym momencie tak. Tak naprawdę została jeszcze dla niego godzinka. Tyle ma jeszcze czasu, bo już o 11:30 muszę go na pewno zacząć piec. Dobra, za godzinę mi się wydaje, że jeszcze troszkę urośnie i będzie dobrze. Minęło kolejne 60 minut, niepełne, a mój chlebek wygląda tak. I ja go w tym momencie już zacznę piec, bo będę go piekł 60 minut, to będzie po 12, żeby jeszcze mi trochę ostygł, żebym zdążył jeszcze kanapki sobie do tej pracy zrobić. On już tak naprawdę wiele nie urósł od tamtej godziny. Chyba już tyle, co miał urosnąć, to urósł. 4 godziny rósł, tak? Tak, zgadza się. Od 7:15 do 11. Dobra, pieczemy. Ja piekę chleby zawsze od zimnego piekarnika. Piekę tak, ustawiam 200 stopni, grzanie góra-dół i 60 minut. Ewentualnie dodam 5 minut, jeśli chleb nie będzie jeszcze tak dobrze upieczony, ale zaczynamy 60 minut, jedna godzina. Mój chleb właśnie w tym momencie kończy się piec. Ja mu nie dokładałem 5 minut. Widzę tutaj, że jest ładnie upieczony, czyli w moim przypadku 60 minut starczyło. Co zrobimy? Wyciągniemy go i będę go studził przynajmniej z pół godzinki. Mamy godzinę w tym momencie 12:05. Dobra, tu sobie wszystko powyłączamy. Oj. Zobaczymy, jak on wygląda. A wygląda tak. Ładnie się dopiekł. Ciemny, fajny. Dobra, przejdę z nim na blat. O, super. Teraz go sobie wyciągniemy z tych silikonów. A, gorące. Super są te silikonowe foremki. Naprawdę, jak ktoś ma okazję i się zastanawia, czy sobie kupić, to naprawdę polecam. Polecam gorąco. Silikonowe. One mają tutaj w środku, one tu mają w środku taką metalową ramkę i dzięki temu one tak się nie rozchodzą podczas pieczenia. Dobrze, a mój chlebek wygląda tak. Trochę malutki, troszkę jestem zawiedziony. Niestety, ale nie urósł mi tak, jakbym się tego spodziewał. Jeśli bym do pracy dzisiaj na drugą nie szedł, to bym go potrzymał jeszcze z godzinkę, dwie i by pewnie troszkę urósł, ale no nic. Nikogo nie ma w domu po 14, więc musowo było piec ten chleb. Ale tak go zjemy.
Na pewno się nie zmarnuje. Ale wygląda ładnie. Szkoda, że jeszcze godzinki ten chleb nie dostał. Ale dopiekł się bardzo ładnie. Poczekam z pół godziny i go przekroję, pokażę, jak wygląda w środku. Będę robił sobie kanapki i uciekał do roboty. Już mam pomysł na następny chleb. Następny chleb upiekę z mąki grahamowej. Mąka graham, zakwas żytni i orzechy włoskie. Zrobię taki chleb. Ale ten chleb już zrobię w dniu wolnym, żeby mi czasu starczyło na wyrastanie, bo nigdy nie wiadomo, ile ten chleb wyrośnie. Nieraz wyrasta w 2 godziny, nieraz w 4. No ten wyszedł tak, można powiedzieć, skromnie. Dobra, wygląda ładnie, pachnie ładnie. Ok. Minęło 30 minut. Przekroimy nasz chleb, zrobimy sobie parę kanapek. On jeszcze trochę ciepły jest, będzie w środku jeszcze mokry, ale to nic, przekroimy. Zobaczymy, jak on wygląda. A wygląda tak. Dziur nie widać. Tych otrębów pszennych dałem dosyć sporo, dlatego może tych dziur tak nie widać. Te otręby pszenne zawsze tak robią, że ten chleb jest taki mocno gliniasty. No, ale wygląda ładnie, pachnie ładnie. Upiekł się. No nic, dziękuję bardzo.